Dobra, kolejne małe podsumowanie. Się. No, mamy wyniki maratonu. Niestety pierwszy raz w tym sezonie na zero. Ani jednego gołąbka w konkursie. Były ponad godzinę po pierwszej gołębiu. No, czasami to koledzy bywa, że nie mam konkursu. Ale co się dziwić, nie mam w ogóle w sensie swojej hodowli jeszcze gołębi pod maraton. Niby mam kilka gołąbków i w tym rozpłodzie, i w rozpłodzie latającym, ale jeszcze trzeba poczekać rok, dwa, zobaczymy. Tam młodych kilka sztuk będzie. Nie. Co? Widziałem wczorajszy filmik, już 80 odsłon, normalne u mnie, skromne. Tu widać piękne chmury. Kto się zna na meteorologii, ten wie, że taka chmurka jest mało bezpieczna. Ale no i chodzi, o, lot. No i poszedł lot. <laughs> Zakończę. Powiem do Ameryki. 2 minuty 15 gadam, powiedziałem wszystko. No i o, pszczółka. Właśnie w tym roku puszczą te osy są dziwne. Długie nogi. Długie nogi i długie odwłoki. Nie wiedzieć czemu. I co? Samczyk mi doszedł. Dziękuję panom. Dzisiaj dostał facet. Pan, przepraszam, nie facet, pan. Z góry nagrody.
Za zgłoszenie. Dziewczyny czekają. O, 8, 4. Tak. Ładnie świeci się. Połowa wariatka. Tak siedzę, gadam dzisiaj bez tego, bez konieczności. Mówię i mówię. Później trzeba by filmik sklecić, może wrzucić w ogóle taki nieobrobiony. Zobaczyć. 7, 2. Fajna samiczka, tylko ma zerwane skrzydełko. O, i się nie może wykazywać, no ale chodzi na loty, przylatuje na drugi dzień, na trzeci. O. 5, 4, 6, 7. Skubałem, żeby miała w tym roku ładnie, a to by poszło na wystawę. A tak w B. <laughs> Nie, ten rok u mnie wygląda jak wygląda. Na razie piąty w GMP. Całe szczęście, ale co poradzimy? Nadzieja, pójdziemy na nadziei. Dnia. Nie, dnia nie. To jest moja nadzieja. Moje nadziejki. Przyszłość na ten i przyszły rok. Jak na razie nie pukać, odpukać. Wniemalowane, zdrowe, chodzą, tak, patrzą co robić, jak robić. Kał fajny, wszystko ok. Nosy czyste. Jak się zerwą, to chodzą. Po pół godziny, po 40 minut. I to są młode.
Tina wariuje. Nie. Dobra. Pomału trzeba kończyć, bo gadam, gadam. Najważniejsze powiedziałam, że na maratonie nic nie złapaliśmy. <coughs> Jeszcze jedna 500 i 700. Myślę, że 500 będzie ostatnia jej okręgowo zatrzymamy. Ale to jest tylko moje przypuszczenie. Czyli by było jeden lot do końca sezonu. Czyli jakby nie mówić, 30 gołąbków na 60 zostało w domu, więc pół gołębi w tym roku znowu straciłem. Większość już starsza gwardia, 17 rok. O właśnie, i pewnie każdy hodowcy niedługo będzie trzeba siąść i pomyśleć, czy starej gwardii nie przenosić do rozpłodu i krzyżować tam te swoje nabytki. No ale... A od kolegi kupiłem, zapomniałem się pochwalić. Marcin, jak oglądasz, a myślę, że widzisz, kupiliśmy od kolegi Marcina regał, bo wymieniał i mówi: Grzegorz, chcesz, to bierz. No, kolega Marcin nas, nie mówiąc, wciągnął nas do sportu gołębiarskiego. Najpierw w 11 roku przywiózł kilka jajek do podłożenia. Mała chwilka, 9 minut gadania. Później w 12 coś nabyliśmy. Nabyliśmy na placu takiego, wiecie, kupione, a tu znaleźliśmy kogoś, kto miał gołębie, ale z rozpłodu to nabyliśmy. No i pomału, pomału lato, jak to się mówi, z siana zaczynaliśmy.
Nie to co niektórzy hodowcy, no szacunek. Leśnianka. 15 rok, pierwszy sezon na młode, czwarty w sekcji, ale to dla mnie wyniki sekcyjne to jak wyniki z podwórku. Mało znaczy. Mało. Oczywiście sekcja piaseczna, bo tam zaczynaliśmy. No. I 16 rok. Pierwszy rok na starze jako tako. A młoda Adena. A później 17 przeniesienie do Warszawy Zachodniej. Loty młodych. Fajne. I tak do dzisiaj. Co rozgadałem się tak pewnie nikt nie ogląda już, widzieliście tylko pewnie film. Ale dobra. Do widzenia, do usłyszenia, miły, dobry lot.